Witaj na pierwszej części zadań z reakcji redoks. Teraz tak, redoksy, o ile je miałeś troszeczkę wcześniej, je przerabiasz do matury, ale może też je chcesz przerobić ze mną. Głównie będą kojarzyły Ci się ze stopniami utlenienia. Stopnie utlenienia pierwiastka, co to są w ogóle? Co to jest w ogóle stopień utlenienia? Stopień utlenienia pierwiastka jest to ładunek, jaki istniałby na atomie tego pierwiastka, gdyby wszystkie wiązania, wiązania w drobinie, w skład w której wchodzi, były jonowe. Trochę tak nam mówi, trochę nam nie mówi, co to jest, no ale ogólnie będziemy zaraz to sobie robili w praktyce. Teraz tak, powiemy sobie o takich najważniejszych mm, stopniach utlenienia, tak, które nam będą się przydawały do zadań. Więc teraz tak, musimy pamiętać, że pierwiastki, które występują w grupie litowców, czyli grupa litowców to jest od litu do, do francu, zawsze będą na plus pierwszym stopniu utlenienia, tak? Czyli lit, sód, potas, rubid, ces i frans zawsze będą na pierwszym stopniu utlenienia, plus pierwszym. Teraz tak, pierwiastki, które należą do grupy berylowców, czyli pierwiastki od berylu do radu w tej grupie, zawsze będą na plus drugim stopniu utlenienia. I teraz idziemy sobie dalej omawiać te nasze stopnie utlenienia. Kolejną rzeczą, jaką musimy pamiętać, jest to, że pierwiastki, które występują w stanie wolnym, czyli zobacz, jeżeli mamy samo Na, kiedy mamy samo C A, kiedy mamy nasze dwie cząsteczki H dwa, O dwa, C L dwa, N dwa lub kiedy mamy P cztery lub S osiem, wszystkie te pierwiastki są w stanie wolnym i zawsze ich stopień utlenienia będzie równy zero, czyli tego pierwiastka będzie równy zero, tego pierwiastka będzie równy zero, tego pierwiastka będzie równy zero, tego, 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 tego i tego. Zawsze jeżeli będziesz miał y, pierwiastek w stanie wolnym, zawsze jego stopień utlenienia będzie równy zero. Na przykład kiedy masz relację Na plus H dwa O, tak? To tutaj mamy stopień utlenienia pierwiastka sodu jest równy zero. Dobrze. Teraz przejdziemy sobie, skoro mamy tutaj tlen, to przejdziemy sobie do stopnia utlenienia tlenu. Stopień utlenienia, dobrze powiedziałam. Teraz tak, zobacz, w zdecydowanej większości związków tlen zawsze będzie na minus drugim stopniu utlenienia. Praktycznie zawsze. Ale mamy takie przypadki, kiedy on nie będzie na minus drugim stopniu utlenienia. Tlen może występować na minus pierwszym stopniu utlenienia w nadtlenkach. Nadtlenkach. Już tutaj sobie napiszemy. Nadtlenkach.
I na przykład takim jednym z nadtlenków jest nadtlenek wodoru, wodoru, czyli H dwa O dwa. I zobacz, tutaj tlen występuje na minus pierwszym stopniu utlenienia. Kolejnym przykładem może być N A dwa O dwa. Tutaj też tlen występuje na minus pierwszym stopniu utlenienia. Albo B A O dwa, czyli nadtlenek baru. Tutaj tlen też występuje na minus pierwszym stopniu utlenienia. Dobrze? Kojarzysz jeszcze, na którym stopniu utlenienia może występować e, tlen? Czyli tutaj wiemy, że w nadtlenkach występuje na minus pierwszym stopniu utlenienia. A pamiętasz zwykłe tlenki, na którym stopniu utlenienia występuje? Tak, bardzo ładnie, bo my mówiliśmy sobie przed chwileczką, że zazwyczaj występuje na minus drugim stopniu utlenienia. Czyli takim jednym z tlenków, jakbyśmy mieli się odnieść do naszych nadtlenków, to byłaby woda, tak? I tutaj mamy tlen występuje na minus drugim stopniu utlenienia. Tlenek sodu i wtedy on wygląda tak, ten związek N A dwa O. Tlenek baru B A O. Jeszcze mamy takie związki, skoro wiemy, że mamy tlenki, nadtlenki, to jeszcze mamy ponadtlenki. Ponadtlenki. I w nich tlen występuje na stopniu utlenienia minus jedna druga. Jednym z takich ponadtlenków może być ponadtlenek potasu. Ponadtlenek potasu. I wówczas mamy K O dwa, tak? Bo potas, jak pamiętamy z poprzedniej, z poprzedniej części, z poprzednich paru minut, wiemy, że on jest w pierwszej grupie, tak? Więc zawsze jest na plus pierwszym stopniu utlenienia. Na plus pierwszym stopniu utlenienia. Więc skoro tutaj mamy na minus jedna druga, więc żeby na krzyż poszło, to musimy mieć dwa, tak? Bo wtedy będziemy mieli dwa razy jedna druga, wyjdzie nam jeden. I teraz jeszcze jest jeden przypadek, kiedy tlen występuje na innym stopniu utleniania niż zawsze. We fluorku tlenu. Tu sobie napiszemy. O. Fluorek tlenu. I we fluorku tlenu tlen występuje na plus drugim stopniu utlenienia. Jak wygląda fluorek tlenu? Wygląda tak, O F dwa. Jaki jest jego wzór strukturalny? Taki. Pamiętaj, że jeżeli rysujemy wzór strukturalny, musimy zaznaczyć wolne pary elektronowe. Skoro fluor jest w siedemnastej grupie, odejmujemy dziesięć, czyli ma siedem elektronów walencyjnych, więc tu jest jego jeden elektron walencyjny. Pamiętaj, że każda kreseczka to są dwa elektrony, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tlen ma sześć elektronów, czyli się zgadza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i tutaj mamy Też trzy kreseczki. No dobrze, czyli teraz tak, z tych naszych głównych pierwiastków tlen mamy już za sobą. Mam nadzieję, że wszystko rozumiesz. Najważniejsze dla nas jest to, żebyśmy pamiętali, że w tlenkach występuje na minus drugim stopniu utlenienia, że istnieją nadtlenki, ponadtlenki, no i fluorek tlenu. Dobrze? Niestety tu jest bardzo dużo rzeczy do zapamiętania. Teraz, skoro omówiliśmy tlen, to jaki Ci przychodzi pierwiastek, który jest też równie ważny i który najbardziej Ci się kojarzy z chemią? Wodór, super! Zaraz przejdziemy sobie do wodoru. To teraz tak. Pamiętasz, że wodór jest dicząsteczką, czyli mamy H dwa, tak? Jakbyśmy sobie dodawali, żeby powstał nam jakiś wodorek. I on tutaj w stanie wolnym, tak jak mówiliśmy sobie przed chwileczką, zawsze będzie na zerowym stopniu utlenienia. W większości e, związków wodór będzie występował na plus pierwszym stopniu utlenienia, czyli na przykład mamy H C L, H F, tak? To w tych związkach wodór występuje na plus pierwszym stopniu utlenienia. A co, jeżeli mamy, pamiętaj, że możemy rozróżnić, że mamy wodorki metali i wodorki niemetali. No i teraz zobacz, jeżeli bym miała taki związek N A H i teraz tak, przypomnij, przypomnijmy sobie, skoro jesteśmy przy wodorkach, że w wodorkach metali wodór jest zawsze drugi, tak? A w wodorkach niemetali wodór będzie zawsze pierwszy, dobrze? Teraz tak, skoro mówimy o wodorkach metali, sód jest w pierwszej grupie, tak? Należy do grupy litowców i pamiętaj, że wtedy sobie mówiliśmy, że będzie na plus pierwszym stopniu utlenienia, tak? No to zobacz, tu wodór już nie mógłby być na plus pierwszym stopniu utlenienia. Dlaczego? Zaraz sobie to powiemy, bo musimy pamiętać, że każda cząsteczka, jeżeli nie jest ani kationem, ani anionem, jej ładunek jest równy zeru. Dobrze? I zaraz będziemy sobie właśnie z tym robili zadanie. I teraz zobacz, skoro tu mamy plus jeden, to tutaj wodór w wodorkach metali zawsze będzie na minus pierwszym stopniu utlenienia. Dobra? Trzeba pamiętać. Czyli wodór z większości związków jest na plus pierwszym stopniu utlenienia, a wodór w wodorkach metali jest zawsze na minus pierwszym stopniu utlenienia. Na przykład możemy mieć jeszcze K H, tak? Tutaj też będzie na minus pierwszym stopniu utlenienia. C A H dwa, tak? Tutaj też będzie na minus pierwszym stopniu utlenienia. Rozumiesz to wszystko? Na pewno. No dobrze. No to przejdźmy sobie do tego, jakie będą stopnie utlenienia innych pierwiastków. Na przykład zobacz, gdybyśmy mieli coś takiego. C A, C A dwa plus. No to tak. Na którym stopniu utlenienia będzie tutaj ten wapń? Na zerowym. Bardzo ładnie. Dlaczego na zerowym? Bo jest wolnym pierwiastkiem. A tutaj To jest już jon. A powiedz mi, czy to jest kation czy anion? Kation, bardzo ładnie, bo jest dwa plus. Teraz tak, każdy mm, jon pojedynczego pierwiastka będzie miał stopień utlenienia równy jego ładunkowi. Czyli skoro mam ładunek dwa plus, czyli stopień utlenienia będzie plus dwa. No i teraz tak, tu mamy znów pierwiastek w stanie wolnym, czyli będzie na zerowym stopniu utlenienia. Tu mam jon, więc skoro mamy A L trzy plus, to będzie kation czy anion? Kation, bardzo ładnie, bo jest na plusie. Czyli byśmy powiedzieli sobie, że stopień utlenienia będzie równy ładunkowi, czyli plus trzy. Tu mamy S dwa minus, tak? Czyli to już jest anion, bo mamy na minusie ładunek. I tak jak sobie mówiliśmy przed chwileczką, tu będzie minus drugi stopień utlenienia, tak? Bo stopień utlenienia jest równy ładunkowi. Teraz zobacz, tu mamy N trzy minus, więc jaki będzie stopień utlenienia azotu? Minus trzy. Świetnie. Tutaj mamy O dwa minus. I jaki będzie stopień utlenienia tlenu? Minus dwa. Bardzo ładnie. Czyli musimy pamiętać o czym? Musimy pamiętać o tym, że pierwiastki, pojedyncze pierwiastki, bo to jest bardzo ważne, jeżeli są jonami, to ich stopień utlenienia jest równy ich ładunku. No dobrze, ale teraz mamy coś takiego, że przecież pierwiastki nie występują nam tylko pojedynczo. Co my mamy jeszcze? Mamy jeszcze związki chemiczne i jony złożone, tak? No to przejdźmy sobie do tych naszych jonów i związków chemicznych. No i teraz tak, zróbmy sobie zadanie, żeby określić stopień utlenienia tych wszystkich pierwiastków, które mamy tutaj zaznaczone, pod, przepraszam, nie zaznaczone, tylko podkreślone. Zobacz. Każdy, jak weźmiemy sobie H trzy P O cztery, oj, teraz mam <clears throat> za dużo do... Jak mamy H trzy, teraz skoro mamy, najpierw zaczynamy od H trzy P O cztery i mamy określić sobie stopień utlenienia e, fosforu, tak? Teraz tak, musimy pamiętać, że wodór to jest kwas, tak? Tak? No dobra. Teraz tak, musimy pamiętać, że w każdym kwasie wodór jest zawsze na plus pierwszym stopniu utlenienia. Potasu nie znamy, więc napiszemy sobie nad nim, że mamy X. Tlen w kwasach też zawsze będzie na minus drugim stopniu utlenienia. Teraz tak, co jest bardzo ważne, jeżeli masz cząsteczkę, tak? Tutaj nie masz ani kationu, ani anionu, to ta cała suma tych stopni utlenienia musi być równa zero. Teraz zobacz, jak sobie policzymy stopień utlenienia fosforu. Masz trzy wodory, czyli mnożę sobie trzy razy. Każdy wodór jest, e, ma stopień utlenienia równy jeden, czyli trzy razy jeden plus Mamy jeden fosfor, czyli jeden razy stopień utlenienia fosforu, czyli będzie x plus, mamy cztery tleny, cztery razy stopień utlenienia e, tlenu to jest minus dwa. Skoro wiemy, że to jest cała cząsteczka, to stopień, cały ładunek tego związku musi być równy zero, tak? Bo nie jest kationem ani anionem. No i teraz tak, co mamy? Kolejność wykonywania działań, czyli najpierw mamy mnożenie, świetnie, czyli trzy razy jeden, trzy, jeden razy x, x, świetnie, plus razy minus daje nam, pamiętaj, dwa przeciwne znaki zawsze dają minus. cztery razy dwa, osiem, świetnie, równa się zero. No to teraz tak, trójka trzy minus osiem będzie minus pięć, tak? Możesz sobie skojarzyć albo na kalkulatorku. Miałeś trzy złote, zrobiłeś zakupy za osiem złotych, więc jeszcze musisz dołożyć pięć złotych. Czyli mamy minus pięć plus x równa się zero. Teraz niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą stronę. Nasza niewiadoma, czyli x równa się minus pięć przenoszę na drugą stronę, czyli z przeciwnym znakiem, czyli plus pięć. Plusa nie musimy zapisywać. I teraz tak. Musimy pamiętać, że zawsze stopnie utlenienia piszesz jakimi znakami? Rzymskimi. Świetnie. Więc nasz fosfor będzie na piątym stopniu utlenienia. Dobrze? No to lecimy dalej. Co my dalej mamy? Dalej mamy H cztery S I O cztery, czyli mamy kolejny kwas. Bardzo ładnie. Zawsze jeżeli masz na początku wodór, później niemetal, a na końcu tlen, to to zawsze będzie kwas. No to teraz tak. Co pamiętamy sprzed chwili? Że każdy wodór jest na plus pierwszym stopniu utlenienia. Super. Krzemu nie znamy stopnia utlenienia, więc napiszemy sobie X. A każdy tlen w kwasach jest zawsze na minus drugim stopniu utlenienia. No to co? Piszemy sobie równanie tak jak przed chwilką. Czyli będziemy mieli cztery razy jeden plus jedno S I, czyli będzie X, plus cztery razy minus dwa równa się zero. Najpierw mamy mnożenie cztery razy jeden, cztery plus x, plus razy minus daje nam minus, cztery razy dwa, osiem, równa się zero. cztery minus osiem minus cztery, bardzo ładnie, plus x równa się zero. Niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą stronę z przeciwnym znakiem, czyli będzie plus cztery, czyli wychodzi nam, że x jest równy na czwartym stopniu utlenienia. No to teraz tak, mamy dalej N A N H dwa. N A N H dwa.
No i teraz tak, jaki masz pomysł, żebyśmy sobie zrobili tutaj stopnie utlenienia w tym N A N H dwa? Zastanów się sekundkę. Jakie stopnie utlenienia znasz? No i co, zastanowiłeś się, ja mam troszeczkę kaszel, więc będę wolniej mówię, żeby się wykasłać. Teraz tak, zobacz, co my pamiętamy? Pamiętamy, że sód jest w pierwszej grupie, tak? Więc skoro jest w pierwszej grupie, to zawsze będzie na plus pierwszym stopniu utlenienia. Wodór to jest związek organiczny. Nie wiem, w której klasie jesteś, żebyś sobie to przerabiał, tak? Ten związek to jest, jakbyś, jeżeli jesteś w klasie maturalnej, pamiętasz, jak ten związek się nazywa? Amidek sodu. Amidki poznacie w trzeciej, w trzeciej albo w czwartej klasie, jak będziecie już kończyć zadania z organicznej. Teraz tak. I teraz dlaczego to było dla nas ważne? Dlatego, że w organicznej zawsze wodór występuje na plus pierwszym stopniu utlenienia. Czyli tu byśmy sobie napisali plus jeden, tak? Stopnia utlenienia azotu nie znamy, więc napiszemy sobie nad nim x. No i teraz tak, zobacz, masz jeden sód, więc jeden razy jeden plus mamy jeden, e, chrom, jeden azot, przepraszam, czyli będzie jeden razy x plus mamy dwa wodory, czyli dwa razy jeden. Skoro to nie jest ani e, jon typu kation, ani anion, czyli cały związek, który nie jest jonem, zawsze ładunek ma równy zero. Bardzo ładnie. jeden razy jeden, jeden. jeden razy x, x. dwa razy jeden, dwa. Równa się zero. No i teraz tak, wiadome z wiadomymi, jeden plus dwa, trzy, plus x równa się zero. Niewiadome na jedną stronę, czyli x, wiadome na drugą stronę z przeciwnym znakiem. Wychodzi nam minus trzy. Pamiętasz, że musimy mieć rzymskie liczby, tak? Więc stopień utlenienia tego azotu będzie równy minus trzy. Teraz przechodzimy sobie do wodorku A S. Co to był za pierwiastek? Pamiętasz, co to był za pierwiastek? Arsenu. Bardzo ładnie, wodorek arsenu. No i teraz tak. Tu się uda zmieścić, udało się. Mamy wodorek arsenu. Jak myślisz, na którym stopniu utlenienia tutaj jest w ogóle wodór i arsen? Co? Może zapiszę większe, żebyśmy mieli gdzie pisać. Najpierw od tego, na którym stopniu utlenienia jest wodór. Teraz tak, możemy to sobie zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób byłby taki, że możemy zapamiętać, że jeżeli jest, wodór jest drugim pierwiastkiem, to będzie zawsze na minus pierwszym stopniu utlenienia, tak? Czyli żebyśmy sobie liczyli stopień utlenienia arsenu, którego nie znamy, byśmy mieli coś takiego. X razy jeden plus trzy razy minus jeden równa się zero. X razy jeden, je, x.
Plus razy minus, minus trzy razy jeden, trzy równa się zero. Nie wiadomo na jedną stronę, wiadomo na drugą stronę. Czyli arsen będzie na trzecim stopniu utlenienia. No dobrze, ale teraz tak. Możemy to sobie zrobić inaczej. Możemy sobie na przykład taki, ars, taki związek narysować. Tego będziemy się uczyć za chwileczkę, jak przejdziemy sobie do stopni utlenienia w chemii organicznej. Zobacz. Potrzebujemy określić, nawet nie określić, tylko odczytać elektrojemność z tablic chemicznych. I teraz tak. Elektrojemność arsenu jest równa dwa przecinek zero. Elektrojemność wodoru jest równa dwa przecinek jeden. No i teraz tak. Musimy pamiętać, że elektrony, pamiętasz, że sobie omówiliśmy o tej regułce stopni utlenienia. Pamiętasz ją? Czy jeszcze raz sobie ją przypomnimy? Przypomnijmy ją sobie, co? Że stopień utlenienia pierwiastka jest to ładunek, jaki istniałby na atomie pierwiastka, gdyby wszystkie wiązania w drobinie, w której, w skład której wchodzi, byłyby jonowe. Więc teraz chodzi o to, że zobacz, <clears throat> kaszel mnie strasznie męczy. Zobacz, jeżeli tutaj masz taką kreseczkę, pamiętasz, jak zaczynaliście chemię w ogóle? E, chemię w ogóle. W pierwszej klasie pani mama na pewno mówiła, że taka kreseczka to są dwa elektrony, tak? Teraz zobacz, tu masz jeden elektron, tu masz drugi elektron. I teraz tak, chodzi o to, że pierwiastek, który ma, który ma mniejszą elektrojemność, oddaje elektron pierwiastkowi, który ma większą elektrojemność. Mniejszą elektrojemność ma arsen, więc on ma ten jeden swój elektron, tak? W tym wiązaniu, zobacz, żeby to mi się nie pomyliło. Masz to jedno wiązanie, które pamiętasz, że się składa z dwóch elektronów. Jeden elektron należy do arsenu, drugi elektron należy do wodoru. I teraz zobacz. Chodzi o to, że będzie wymiana mm, elektronów. Zobacz. On, ten jeden, ten, który ma mniejszą elektrojemność, czyli arsen, oddaje temu, który ma większą elektrojemność, czyli wodorowi, jeden elektron. Zobacz, ten jeden. On jemu oddaje. Skoro on oddaje mu elektron, czyli masz, on ma minus jeden elektron, tak? Teraz zobacz, pamiętasz, że możesz nie pamiętać, ale sobie przypomnę, elektron ma zawsze ładunek ujemny, więc masz coś takiego minus jeden razy ładunek, czyli też jest minus jeden, tak? Czyli wychodzi, że mamy, tutaj wychodzi Ci plus jeden, tak? A skoro wodór przyjął ten jeden elektron, to on ma jaki ładunek? Bardzo ładnie, skoro przyjął, czyli ma plus jeden elektron, plus, bo przyjął. I teraz jakbyśmy mieli obliczać sobie, to byśmy mieli plus jeden, bo przyjął jeden razy ładunek elektronu, czyli minus jeden, tak? To minus jeden to jest ładunek elektronu. Tu sobie zapiszmy.
I stąd wiemy, że ten jeden wodór jest na minus pierwszym stopniu utlenienia. Zobacz, ten elektron, który do niego należy, w ogóle o nim się nie przejmujemy. Dlaczego się nim nie przejmujemy? Bo on dalej jest przy wodorze, tylko nam chodzi o te elektrony, które przechodzą nam z jednego yy, pierwiastka do drugiego. Zobacz, tutaj zaszła ta sama sytuacja, tak? On oddaje mu jeden elektron. Skoro mu oddaje, czyli on przyjął elektron, czyli ma plus jeden elektron. Stąd mamy plus razy minus, daje nam minus pierwszy stopień utlenienia. Czyli on oddał mu kolejny elektron, czyli znów ma minus jeden elektron arsen, tak? Tu jest ta sama sytuacja. Arsen oddaje też temu atomowi jeden elektron, czyli oddaje kolejny jeden elektron. I znów tutaj mamy minus i minus, daje nam plus, czyli mamy plus jeden, minus razy minus daje nam plus, czyli znów plus jeden. Czyli masz plus jeden, jeden elektron, plus jeden, <clears throat> plus jeden e, drugi raz i plus jeden trzeci raz. Stąd się wzięło właśnie, że on, arsen, będzie na trzecim stopniu utlenienia, a te pozostałe wodory będą na minus pierwszym stopniu utlenienia, dobrze? Czyli ten wodór, bo ta trójka mówi nam o tym, że mamy trzy wodory na minus pierwszym stopniu utlenienia. Dobrze? Rozumiesz to wszystko? Jeżeli czegoś nie rozumiesz, to sobie na spokojnie jeszcze raz otwórz, jeszcze raz sobie mm, przesuń, jeszcze raz sobie e, posłuchaj. Ale zaraz będziemy sobie to tłumaczyli na organicznej, bo w organicznej jest bardzo dużo takich zadań, gdzie właśnie będziemy patrzeć na elektroujemność. Dobrze? No i teraz tak, mamy następny przykład M G trzy N dwa. Zobacz, jak myśmy zrobili. Mamy oznaczyć stopień utlenienia tego azotu w tym związku. Magnez pamięta, że jest w drugiej grupie, tak? Więc zawsze będzie na drugim stopniu utlenienia. Jeśli nie pamiętasz, to nie martw się. Jak będziesz robił bardzo dużo zadań, to samo Ci wyjdzie do głowy, tak jak wszystkim. Nie martw się. A póki nie pamiętasz, to sobie zawsze miej przed sobą otwarte tablice chemiczne. I na spokojnie. Teraz tak, nie znamy stopni utlenienia azotu, czyli piszemy sobie X. Zobacz, znowu nie mamy ani kation, ani anion, czyli cały ładunek tego całego związku jest równy ile? Zero. Świetnie. Teraz tak, mamy tak, trzy razy stopień utlenienia magnezu razy dwa plus, zobacz, masz dwa azoty, czyli dwa razy x równa się zero. trzy razy dwa to sześć plus dwa razy x to jest po prostu dwa x równa się zero. Teraz tak, niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą z przeciwnym znakiem, czyli będzie minus sześć. Dzielimy obustronnie na dwa, tak? Bo co mamy dwa razy x, odwrotnością mnożenia jest dzielenie, dlatego dzielimy przez dwa. X równa się dwa x na dwa to będzie x, minus sześć na dwa będzie minus trzy. Dobrze? Więc Azot będzie na minus trzecim stopniu utlenienia. No i teraz tak, mamy przykład K C L O trzy. K C L O trzy, powiedz mi słoneczko, jaki to jest według Ciebie związek? Sól, bardzo ładnie. Teraz tak, potas jest w pierwszej grupie, więc występuje zawsze na plus pierwszym stopniu utlenienia. Chlor nie wiemy, na którym stopniu utlenienia będzie występował. W solach, tak samo jak w kwasach, tlen zawsze będzie na minus drugim stopniu utlenienia. No to co? Znów mamy jeden razy jeden plus x razy jeden plus trzy razy minus dwa równa się zero. jeden razy jeden, jeden, x razy jeden, x, trzy plus razy minus daje nam minus, trzy razy dwa, sześć, równa się zero. jeden minus sześć minus pięć, bardzo ładnie, plus x równa się zero, czyli x równa się, pamiętasz, niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą stronę, czyli pięć. Czyli chlor występuje na piątym stopniu utlenienia. Dobrze? No dobrze, no to idziemy do następnego przykładu. I teraz mamy tak, N A dwa M N O trzy. Zobacz, sód występuje, y, sód jest w pierwszej grupie, więc jest na pierwszym stopniu utlenienia. Manganu nie znamy. Tlen, co to jest za związek? Sól, więc tlen, na którym będzie związek, na którym stopniu utlenienia? Minus drugim, bardzo ładnie. I teraz mamy tak, dwa razy jeden plus mangan, czyli będzie x, plus trzy razy minus dwa. Skoro to nie jest kation ani anion, ładunek będzie równy zero. Świetnie. dwa razy jeden, dwa, plus x, plus i minus daje nam minus, trzy razy dwa, sześć, równa się zero. dwa minus sześć, minus cztery, plus x równa się zero. Pamiętasz? Niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą z przeciwnym znakiem cztery. Czyli mangan będzie na czwartym stopniu utlenienia. Świetnie Ci poszło. No i co? Został nam się ostatni przykład. I mamy związek H trzy A S O cztery. No i teraz tak, jak byśmy sobie zrobili te zadanie? Co to jest za związek? Sól? Nie. Kwas. Świetnie. Teraz tak, pamiętaj, że w kwasach zawsze wodór jest na pierwszym stopniu utlenienia, tlen na minus drugi. No i teraz tak, mamy trzy wodory, czyli trzy razy jeden. Stopień utlenienia arsenu, którego nie znamy, czyli będzie x, plus cztery tleny, cztery razy minus dwa.
Ładunek tego całego związku jest równy zero. Świetnie Ci poszło. I teraz mamy tak, trzy razy jeden, trzy, plus x, plus razy minus daje nam minus, cztery razy dwa, osiem, równa się zero. trzy minus osiem minus pięć plus x równa się zero. Super. X równa się, niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą stronę, pięć, bo z przeciwnym znakiem. No i super. Na razie ogarnęliśmy sobie nasze podstawy z tej y, y, stopnia utlenienia. Za chwilkę przejdziemy sobie do kolejnej części i w kolejnej części będziemy sobie robili stopnie utlenienia, kiedy dany pierwiastek jest jonem. Następnie zrobimy sobie zadania z maksymalnego stopnia utlenienia pierwiastków i minimalnego i jakie mogą przyjmować poszczególne pierwiastki stopnie utlenienia. A później przejdziemy sobie do stopnia utlenienia w chemii organicznej. Myślę, że teraz zrobimy sobie takie pięć minut przerwy, żebyś, teści, żebyś troszeczkę odpoczął, napił się wody i za chwilkę przejdziemy sobie dalej. Dobrze? Mam nadzieję, że Ci się podoba. Idziemy dalej? Idziemy. Tylko chwileczkę sobie odpocznij.